Anna Kucińska, Nowa Lewica Ochota w Warszawie.
Tomasz Ryś, Nowa Lewica, Ochota, Warszawa.
Dzisiaj porozmawiamy o polityce obronnej i o tym, co zmieniło się w polskim wojsku.
Temat często, o który jestem pytany, jestem byłym oficerem Wojska Polskiego. Przesłużyłem w armii 33 lata na wszystkich możliwych stanowiskach. Oczywiście nie tych najwyższych, bo do nich nie udało mi się dobrnąć, ale od szeregowego zasadniczej służby wojskowej do stopnia pułkownika w jednej z centralnych instytucji wojskowych w Warszawie. No więc coś na temat armii wiem. Jestem o to pytany, co się zmieniło, czy warto było, więc zdecydowanie uważam, że tak. I te odpowiedzi z reguły dzielę jakby na trzy części. Pierwsza to jest oczywiście kwestia ta najbardziej medialna, ta, którą się wszyscy interesują, czyli rozwój sił zbrojnych, zakupy uzbrojenia, unowocześnianie polskiej armii, restrukturyzacja. Druga niezwykle ważna sprawa, niezwykle ważny temat dla środowiska wojskowego, ta sytuacja, która kiedyś bardzo nas wojskowych bolała, czyli kwestia odpolitycznienia polskiej armii. Coś, co kulało za poprzedniej władzy, co było sytuacją wręcz patologiczną i sytuacją nienotowaną nigdy po 1989 roku. Coś, co zgotował Macierewicz, a poprawił Błaszczak i to dość solidnie poprawił. Ta sytuacja musiała ulec zmianie i jest to bardzo ważna sprawa. No, trzecia sprawa to polski przemysł zbrojeniowy, dlatego że nie jest żadną tajemnicą, do jakich tam sytuacji w tej sferze dochodziło. Kwestia Misiewicza, który za chwilę, mam nadzieję, będzie w więzieniu, i parę innych osób, które na produkcji uzbrojenia chciały zbijać swój kapitał.
Co konkretnie zmieniło się, jeżeli chodzi o unowocześnienie i dozbrojenie polskiej armii?
Tutaj to jeśli patrzymy na to jakby szeroko, to co do priorytetów, co do kierunków, to nie zmieniło się wiele. Nasz rząd jak najbardziej kontynuuje pewne działania, które trzeba przyznać uczciwie zostały rozpoczęte przez poprzednią władzę. Zaraz jednak skomentuję to, w jaki sposób pewne rzeczy były robione. Natomiast co do kierunków, one były w pewnych sprawach słuszne i są kontynuowane. Natomiast zasadnicza różnica polega na tym, że jest to w tym momencie robione bardziej planowo. W przeciwieństwie do naszych poprzedników, gdzie pomysły rodziły się w głowie prezesa partii, gdzieś tam między jednym karmieniem kota a drugim, a później one były wdrażane metodą siłową, metodą na rympał przez Błaszczaka, czy wcześniej przez Macierewicza, a całkowicie były pominięte w tym planowaniu instytucje, które się tym powinny zajmować, które się na tym znają, na przykład Sztab Generalny w ogóle był pominięty, nie brano pod uwagę jakichkolwiek analiz oficerów Sztabu Generalnego, a przecież to jest instytucja powołana właśnie do planowania użycia i rozwoju sił zbrojnych. Tymczasem pomysł 300 tysięcy żołnierzy, które gdzieś tam wymyślił sobie Kaczyński, a Błaszczak to powiedział na konferencji prasowej, funkcjonuje do dziś, a on nie był poparty jakimikolwiek analizami. I takich przykładów można wymieniać bardzo wiele. W tej chwili na szczęście znów wszystko wróciło do normy. Wreszcie jakiekolwiek pomysły o zakupu uzbrojenia są przede wszystkim przeanalizowane pod kątem rzetelności, pod kątem opłacalności, pod kątem tego wszystkiego, co też na tym polska gospodarka może zyskać. Nie jest to już w ten sposób taki robione, jak to poprzednicy robili, że oczywiście były to tylko i wyłącznie polityczne decyzje na podstawie działań lobbystów związanych z przemysłem uzbrojeniowym. W tej chwili również jest ważny offset, również jest ważne to, co może zyskać polski przemysł na zakupie uzbrojenia.
Wyjaśnij może, czym dokładnie jest offset.
Offset jest to udział polskiego przemysłu zbrojeniowego w produkcji danego uzbrojenia, które my kupujemy.
I tak jak było w przypadku samolotów F-16, które zostały zakupione do polskiej armii i część tych elementów do tych samolotów, do podzespołów były produkowane, czy to przez zakłady w Rzeszowie, czy w zakładzie w Mielcu, tak i dotyczy i tego sprzętu uzbrojenia, który będzie aktualnie kupowany. Wiemy już, że część wyposażenia, jak i części do czołgów K2 mają być robione w Polsce. I o to chodzi, że skoro polski podatnik wydaje pieniądze, to żeby część tych pieniędzy została w Polsce w postaci zamówień, automatycznie to generuje miejsca pracy, no i podnosi poziom życia ludzi, którzy żyją na terenie w tych miejscach, w których te zakłady funkcjonują.
Jakie zmiany następują obecnie w przemyśle zbrojeniowym?
Tak jak już wspomniałem, no to zasadniczą zmianą jest to, że przy kontraktach zbrojeniowych wreszcie wejdzie offset. Więc to jest konkretny, już wymierny efekt działania, że będą zamówienia spływały do polskiego przemysłu zbrojeniowego. Bardzo ważna sprawa, głośna medialna ostatnio, produkcja amunicji. Szeroko to było komentowane o brakach w tym względzie, no więc rusza już ten temat, zostają podpisane umowy, zaczynamy produkować amunicję wielkokalibrową. No chciałbym tu się odnieść do pewnych wypowiedzi funkcjonujących w przestrzeni publicznej różnych polityków, które są bardzo szkodliwe, które są dezinformujące polskie społeczeństwo. Na przykład pan Sławomir Mentzen, który od dłuższego czasu twierdzi, że wie, jaki jest stan posiadania polskiej armii, jeśli chodzi o zapasy strategiczne polskiej amunicji, że wie, na ile dni walki by to wystarczyło. Jest to oczywiście totalna konfabulacja. Tego typu informacje są informacjami ściśle tajnymi i żaden szeregowy poseł, jak pan Mentzen i paru innych, nie ma do tego dostępu do takich informacji. Jeżeli by dostał dostęp do takich informacji, mielibyśmy do czynienia tutaj z poważnym przestępstwem, a kolejnym przestępstwem byłoby rozpowszechnianie takich informacji w mediach przez pana Mentzena. Tak samo jak i nie wie, ile amunicji zużywa Ukraina czy Rosja, bo przecież się tym nie chwalą. Więc tego typu informacje to są oczywiście tylko i wyłącznie na jego użytek, dla poklasku od jego zwolenników, ale gdyby to było tylko to, to można byłoby machnąć ręką. Ale tego typu wypowiedzi podważają zaufanie do polskiej armii, do polskiego państwa i są bardzo szkodliwe. Jeśli ktokolwiek zyskuje na tego typu informacjach, to wyłącznie osoby, które niekoniecznie posługują się językiem polskim.
Trzecia sprawa, odpolitycznienie polskiej armii. Co w tym zakresie się zmienia?
No to trzeba wrócić do sytuacji jeszcze sprzed paru lat, jak to wyglądało. Wszyscy pamiętamy pikniki wojskowe z udziałem polityków, na których Jarosław Kaczyński wręcz apelował o głosowanie na niego samego i na jego partię. Pamiętamy czystki, jakich dokonał w armii Macierewicz, a poprawił Błaszczak. Usunięto z armii wszystkich dowódców, wszystkich generałów, którzy mieli swoje zdanie, którzy odważyli się to zdanie wyjawić, którzy wyrazili choćby gestem wątpliwość w słuszność decyzji podejmowanych przez ministra. Żołnierze bali się opowiedzieć dowcip polityczny, oglądali się za siebie, czy nikt nie słyszy, zamykali drzwi. Do takich patologicznych sytuacji w armii dochodziło. Doprowadziło to do takiej sytuacji, że ci dowódcy, którzy jakoś się ostali w armii, bali się podejmować jakichkolwiek decyzji. Przeszli w stan pewnej takiej bezczynności. W myśl zasady lepiej jest się nie wychylać, kartoteka będzie czysta. To było bardzo destrukcyjne dla armii, dlatego że podwładni od razu widzą, że ich dowódca się boi, że ich dowódca nie jest pewny, a ci dowódcy nie chcieli podejmować jakichkolwiek decyzji, bojąc się, że przyjdzie następna zmiana i ich wyrzucą. Tak nie może być. Dowódcy znają się na armii, to dowódcy dowodzą. Cywilna kontrola nad armią nie oznacza, że to politycy dowodzą. Dowodzą żołnierze. I tak powinno być i ta zmiana następuje w polskiej armii. Dowódcy znów zaczynają dowodzić, ludzie znów przestali się bać, I przecież możemy teraz nawet zauważyć, że po zmianie władzy, po objęciu urzędu ministra przez pana Kosiniaka-Kamysza, przecież wielu generałów zostało na swoich stanowiskach. Nie było takich czystek, jakich dokonał Macierewicz z Błaszczakiem. To jest bardzo ważne, żeby była ciągłość dowodzenia, żeby dowódcy mogli planować długofalowo, żeby mogli podejmować decyzje i nie bać się odpowiedzialności za swoje decyzje.
Czy możesz podać przykład takich dobrych praktyk odpolityczniania właśnie armii, czy też nowego nieupolityczniania armii?
Dobrym przykładem na to jest to, że w ostatnim czasie mieliśmy 3 kampanie wyborcze i w żadnej żołnierze nie byli w taki sposób angażowani, jak to było za rządów Prawa i Sprawiedliwości. To jest jedna rzecz. Bardzo fajną rzecz robi minister obrony narodowej na różnego rodzaju briefingach z dziennikarzami, że w momencie, gdy zaczynają padać pytania dotyczące polityki, żołnierze są proszeni o opuszczenie tego briefingu. Nie uczestniczą w wydarzeniach politycznych. Jest to bardzo dobry przykład, zaczerpnięty z innych armii, ale jeśli coś inne armie robią dobrze, dlaczego by tego nie naśladować?
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę i te wszystkie wyjaśnienia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję bardzo.